Witam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, z tej strony xgrosz. Witam na kanale Krypto Kamikaze. Mamy bitcoina powyżej stu tysięcy dolarów. Oczywiście mm, gratulujemy wszystkim tym, co zrealizowali zyski w odpowiednim czasie. Tutaj mamy przykład. Gratuluję. A dla wszystkich tych, co mają w sobie cierpliwość i zrozumienie, dlaczego ta cierpliwość jest, to chciałem przypomnieć, i tak jak przypominałem tutaj mnóstwo razy, jeżeli ciągle nie masz jednego bitcoina, powiedz mi dlaczego. To był dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące, um, poprzednie lata. Odkąd właściwie zacząłem w krypto, cały czas było jedno i to samo. Ok, kumulujemy, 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 kumulujemy. Bitcoin uczyni cię bogatszym. Nie uczyni cię bogatym, ale uczyni cię bogatszym. To jest na sto procent. I to jest coś, czego się właściwie nie sprzedaje. Jeszcze zanim Michael Saylor pojawił się w świecie Bitcoina, kiedy pytano mnie tutaj na YouTubie, kiedy sprzedaję moje bitcoiny, mówiłem, że nigdy. Mam nadzieję, że nigdy. To jest moja odpowiedź. A co do cierpliwości, jeżeli chodzi o świat krypto, dla tych wszystkich nowych, co pojawiają się na kanale lub odkrywają mój kanał i zastanawiają się, dlaczego i jak i w ogóle po co słuchać tego kolesia, to przypomnę wam, że w momencie, kiedy zakładano się ze mną, kiedy X R P było pod dziewiętnaście centów, że nie zarobię na X R P, że X R P nawet do dolara nigdy nie dojdzie, to chciałem wam przypomnieć, X R P F obecnie jest, zobaczmy, Trade Futures, X R P. Okay. X R P jest powyżej dwóch dolarów, dwa, dwa i pół dolara prawie, jeżeli chodzi o X R P. I co mogę powiedzieć na ten temat?
I took a rash of shit. So I was right. I took a rash of shit for two years, but
I, I took a rushy shit for two years. To, to się, to się prawie zgadza. No trochę więcej niż dwa lata, ale prawie.
I was right.
Ale w końcu, proszę, nie jest po dolarze, nie jest po półtora dolara, jest powyżej dwóch dolarów.
And everyone was wrong. And yeah, I got a bonus check for it. Sue me. You know? It's a lot of money. I get it. I can feel you judging me.
Tak, dokładnie. Więc jeżeli o to chodzi, to jest następna lekcja, którą możemy na samym początku nowego roku sobie, że tak powiem, przyswoić.
Nie leżmy i nie obserwujmy na trawniku, jak rośnie trawa. Zajmijmy się czymś następnym. Pozwólmy jej rosnąć. Jednego dnia obudzimy się, patrzymy, a tam olbrzymie chaszcze. Na tym to polega. I powiem wam tak, w krypto każdy jest samoukiem. Więc to również można sobie przyjąć jako wow, naprawdę? W takim razie ja też mogę się czegoś nauczyć sam. Biorąc przykład, inspirując się dosłownie kimkolwiek, kto już jest tam, gdzie ja podążam. Więc w taki sposób można do tego podejść. Więc okej. To jest taki wstęp do nowego roku i mam nadzieję, że w nowym roku wiele osób w odpowiedni sposób, z odpowiednim kryptomentalem, nastawieniem w świecie krypto, w taki sposób podejdzie do swojego, do swoich celów. Bo wyobraźcie sobie, mamy rok, mamy grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Dokładnie. Zróbcie sobie takie, takie ćwiczenie mentalne. Mamy grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty rok i w tej chwili zaczynasz zastanawiać się, ok, jak mi poszło? Co zrealizowałem? Co się wydarzyło? I z czego jesteś dumny, z czego jesteś zadowolony, a gdzie po prostu straciłeś czas. Więc to jest, to jest, to jest podstawa. To jest podstawa, jeżeli chodzi o, o to, aby w krypto ruszyć do przodu. I jeżeli chodzi o ludzi, bardzo często ja mówię na moim kanale i wiele razy powtarzam, um, słuchajcie, w ogóle jest takie, jest takie powiedzenie, że w, kryp-, że w, w życiu jest się tym albo staje się tym, z kim spędza się najwięcej czasu. I, i rozmyślałem o tym na podstawie swojego życia i tego, w jaki sposób, w jaki sposób to toczy się u mnie w życiu. I powiem wam, że nie do końca jest tak. Nie do końca jest tak, ponieważ gdy tak popatrzysz, z kim spędzasz najwięcej czasu w życiu, to jest raz, ale gdy zastanowisz się i pomyślisz, że tak naprawdę w życiu stajemy się tym, albo inaczej, stajemy się średnią pięciu osób, które najbardziej studiujemy. To jest całkiem niezłe. I to jest właściwie nawet bardziej optymistyczne, jeżeli chodzi o nas, bo nie mamy w zasięgu naszym najbliższym gronie ludzi, których moglibyśmy tak naprawdę studiować, od których moglibyśmy sporo czerpać. Owszem, próbujemy otaczać się i otaczamy się ludźmi, którzy mają wspólne cele, wspólne kierunki, do których my dążymy. I to jest podstawa, aby się nie demotywować. Ale tak naprawdę grupa osób, powiedzmy tych pięć osób, które studiujemy najbardziej w życiu, to jest nasza grupa referencyjna. Więc jak podejmiesz, jak podejmujesz decyzję nad kim lub kogo masz zamiar studiować przez określony czas, no to podejmuj to, podejmuj to z głową. A jeżeli chodzi o najbliższych, to jeżeli nie chcesz ich życia, no to ich nie słuchaj, bo, bo tak to wygląda. Więc tak, dwa tysiące dwudziesty piąty rok to jest, to jest rok, o którym już kilka razy wspominałem jeszcze lata temu. dwa tysiące dwudziesty piąty to będzie, to będzie rok i wtedy właściwie moimi numer jeden takimi nadziejami na dwa tysiące dwudziesty piąty rok było, że moje całe D C A, Dollar Cost Averaging, a więc obserwowanie trawy, która ma rosnąć, czyli trawa ta, co została zasiana. To było X R P, który ciągle dopiero, że tak powiem, wychodzi z, z problemów. Przez cały ten problem z S E C-iem, o którym mówiłem lata temu na YouTubie, kiedy zaczęliśmy studiować X R P, czym jest X R P, zaczęliśmy rozbijać mity ludzi i znowu znawców świata krypto, którzy mówili, że X R P to nie kryptowaluta, że X R P to banksterka, że bla, bla, bla. Totalne jakieś bzdury. I kiedy S E C, czyli Security Exchange Commission, taki polski K N F, przyczepił się do X R P i do firmy Ripple, że X R P to papier wartościowy firmy Ripple i tak dalej, i tak dalej, zamroził właściwie rozwój tego wszystkiego, co firma chce robić z X R P na lata. I dopiero teraz, kiedy patrzymy na, na to, co nadchodzi, a więc co nadchodzi, mamy styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty rok, Gary Gensler, czyli przewodniczący S E C u, który zniknie z tej agencji już za dosłownie ile dni, który dzisiaj mamy, szósty, siódmy, zniknie z tej agencji za tydzień, no dwa tygodnie i jego rolę przejmie ktoś bardziej pro-krypto, taka jest, taka jest nadzieja, takie są zapowiedzi, to nagle okaże się, że wszystkie sprawy, które były założone przez poprzednią, poprzednich ludzi z S E C u, mogą po prostu zostać odrzucone lub rozwiązane w jakiś pro-krypto sposób. I to wszystko daje nadzieję nie tylko na sprawy związane z X R P, sprawy związane z Bitcoinem, sprawy związane z topowymi krypto, jeżeli chodzi o świat krypto, ale również z małymi sprawami, które, które dają nam potencjał na większe zyski, na zbudowanie swojej pozycji w świecie krypto do momentu, kiedy świat krypto jest właściwie czymś, do czego już nie dokładamy, a wręcz możemy budować lub też w pewnym finałowym zakończeniu możemy wyciągnąć coś dla siebie z tego, z tego świata, bo na tym, na tym to wszystko polega. A więc jeżeli chodzi o X R P, jeżeli chodzi o Bitcoina, jeżeli chodzi o Ethereum, znowu podobnie, jeżeli chodzi o Ethereum, to są te topowe krypto, które w tamtych latach, gdy o nich mówiliśmy, Ethereum za tysiąc dolarów, przecież to było marzenie, Ethereum tysiąc dolarów. Bitcoin sto tysięcy to było wręcz niewyobrażalne, Bitcoin sto tysięcy. Ale mm, z pewnymi założeniami, przez które przebrnęliśmy przez te e, kilka lat ostatnich, było sporo zwątpienia, było sporo niezrozumienia, było sporo niedowierzania.
Ale przebrnęliśmy przez to. Kumulując, kumulując Ethereum, kumulując Bitcoina, kumulując X R P. Kiedy każdy, kto się pytał mnie, gdzie jest twoje X R P, zawsze mówiłem, że mam więcej niż miałem na początku, mam więcej niż miałem na początku, mam więcej niż miałem na początku. Ale przecież X R P to stable coin. Cena jest cały czas taka sama, dwadzieścia trzydzieści centów, bez sensu. To jest szkoda czasu, przecież można to, można to. Owszem, można i trzeba. Ale w tym samym momencie, jeżeli jest się przekonanym co do tego, dlaczego jestem w danym miejscu, spokojnie, zaczekamy. Ethereum miało podobną sytuację. Ethereum miało podobną sytuację przez, ja przypominam, jak rozmawialiśmy o Ethereum i pamiętam, kiedy pierwszy raz zagadałem do mojego teścia o Ethereum i, i teściu powiedział, że no kupiłby sobie Ethereum, ale cholera kosztuje sto dolarów, to trochę drogo, poczeka aż spadnie z powrotem gdzieś do dwudziestu. No kupił go gdzieś pierwsze swoje Ethereum poniżej stu dolarów i co? I dziś patrzy na, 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 na tą transakcję, kiedy kupował Ethereum i jest, i, i nie dowierza, kiedy widzi w portfelu w historii transakcję, kiedy kupuje Ethereum poniżej stu dolarów za Ethereum. To są, dlaczego o tym mówię? Dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, ponieważ w komentarzach od osób, które są, osób, które są nowe w świecie krypto, jest sporo zwątpienia, jest olbrzymi brak cierpliwości. Brak cierpliwości, który głównie jest nafaszerowany niezrozumieniem, dlaczego mieliby być cierpliwi. Więc to jest coś, co warto, warto, warto w sobie wypracować. Jest sporo też osób, które w błędny, błędny, kompletnie błędny, wpadają w błędne koło, kiedy o czymś się mówi, kiedy coś jest popularne, kiedy coś jest na szczycie, wtedy dopiero te osoby łapią zainteresowanie tym czymś i wchodzą ze swoimi pieniędzmi w to coś, po to tylko, aby później mm, zobaczyć, że byli za późno. Bo strachem jest um, wejście w coś, gdy coś jest na samym dole, gdy coś jest e, przez większość nierozumiane, gdy coś jest przez większość krytykowane, przez większość, która nie poświęciła minuty na to, aby zrobić jakikolwiek research, czyli swoje własne rozeznanie na ten temat, ale rzuca opiniami po prostu z czterech liter, bo tak jest najłatwiej. Tak było z X R P, tak było z Ethereum, tak było z Bitcoinem. Bitcoin, pamiętam dokładnie, zresztą możecie zobaczyć w, na moim kanale, cofnijcie się na filmy cztery lata do tyłu, pięć lat do tyłu, kiedy było bardzo jasne, Bitcoin dwa tysiące dziewiętnasty rok, Bitcoin trzy i pół tysiąca za Bitcoina, fortuna do zrobienia, ale w tym samym momencie było również sporo głosów, między innymi znanych osób z polskiej sceny mm, YouTube'a, którzy komentują finanse. Lecimy do zera, lecimy do tysiąca, kupię poniżej tysiąca, bla, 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 bla. X R P to absolutnie to, X R P to jest zero. Osoby sprzedające mm, kursy, które mówią, że X R P to nie kryptowaluta, że X R P spada do zera, nagle w jakiś sposób magiczny zaczynają mówić, o gratulacje dla cierpliwych w X R P, coś tam X R P osiągnęło swoje, swojego dolara, a właściwie to jest nawet dwa dolary. Hmm, hmm, hmm. Słuchajcie, a łatwo jest mówić o czymś, co jest bieżące i wtedy nigdy się nie mylić. Jeżeli mówisz o sprawach bieżących, które się wydarzyły, no to ciężko się pomylić, wtedy wszyscy się z tobą zgadzają i wtedy jesteś jak sprzedawca lodów, kochany przez wszystkich. O, lody, pingwin, lody tanie. Ale kiedy mówisz e, lub próbujesz w jakiś sposób rozkminić na głos rzeczywistość i jak coś może się potoczyć, u, wtedy wystawiasz się na, że tak powiem, na krytykę. Wtedy wystawiasz się na opinię. Wtedy wystawiasz się na e, pro i przeciw e, zdania. I tylko czas weryfikuje, jak bardzo miałeś lub nie miałeś racji. I jedną z rzeczy, którą można, że tak powiem, e, można sobie, że tak powiem, e, e, przypiąć, to jest to, że każdy tutaj, i nieważne teraz już naprawdę nieważne kto, ale każdy tutaj, kto komentuje mm, tematy krypto, robi to e, z własnego fotela, z własnymi palcami, z ręką na własnej myszce i jeżeli podejmuje jakieś decyzje, to podejmuje je za siebie, a za nikogo innego. I od tego powinniśmy zacząć. Więc w dwa tysiące dwudziestym piątym życzę wszystkim aby mm, zainwestowali w cierpliwość, a właściwie w zrozumienie, dlaczego mieliby być cierpliwi gdziekolwiek. Jeżeli rozumieją, że nie powinni, to nie powinni być cierpliwi. Jeżeli rozumieją, że powinni, powinni być cierpliwi. I tego, aby później te decyzje i to zrozumienie było sto procent, sprawdziło się w stu procentach. Więc tak to, tak to wygląda. Również sprawy bieżące, które, które mamy w tej chwili, a więc o, teraz na przykład wszystko, wszystko rozbija się o Flare. Sporo osób mi mówi Flare, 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 Flare to nic, Flare to zero, Flare się nic nie dzieje. Okej, ale pamiętajmy, Flare to jest coś, co większość z nas dostała za darmo. Flare to jest coś, co w tej chwili kumulujemy za darmo. Więc nawet jeżeli Flare w tej chwili kosztuje trzy centy, a masz tych flare'ów nie wiem ile i dostajesz ich za darmo cały czas nie wiem ile, to jest wszystko darmo. Darmowe. Więc tutaj akurat przyłożenie cierpliwości co do Flare nie powinno mieć żadnej wagi. Bo jak można być niecierpliwym z czymś, co dostało się za darmo? Może z tego coś być, może z tego coś nie być i tak, i tak. Nie ma znaczenia. Flare dostaliśmy za darmo, dlatego że mieliśmy X R P. Teraz to Flare kumulujemy za darmo, dlatego, bo trzymamy Flare. I pamiętajmy, jeżeli nawet ktoś jeszcze nie ma Flare, może sobie, że tak powiem, zacząć kumulować to Flare, no ale wtedy to już się wiąże z włożeniem jakiejkolwiek, wyłożeniem jakiejkolwiek inwestycji, jakiejkolwiek kasy w to, aby kupić te pierwsze swoje flery. Więc to już jest inna gra, inna rozgrywka. Więc tak jest, tak jest z Flare. Tak jest też z innymi krypto, które mm, przez czas bessy i przez czas ich wręcz startu e, kumulujemy, obstawiamy i e, monitorujemy, co się z nimi dzieje i w którą stronę to podąża. Szczęśliwego nowego roku, dzięki, szczęśliwego nowego roku, wszystkiego dobrego i dziesięć tysięcy xów. Tak, dziesięć tysięcy xów to jest taki wymarzony numer xów, jeżeli chodzi o, o, o jakiś, jakąś inwestycję, co zdarza się tylko i wyłącznie w krypto. No nie wiem, nie znam e, nic innego, co jest w naszym zasięgu zwyczajnych e, ludzi, aby sięgnąć po dziesięć tysięcy xów. R trzy. Zablokowałeś mnie, hello. Jestem aktywny, hello.
Co robisz? Co robię? <laughs> Co robię? Dobre pytanie. O kurczę, ten R trzy to się rozpisał. R trzy! Nie jesteś zablokowany. Ja fan, ja też twój fan jestem. Um, ludzie czekają, porównują cykle. Um, wysłałem z Binance na Phantom Wallet niedużo, jeśli ma znaczenie. E, coś wam powiem ciekawego. Właśnie, na koniec coś wam powiem ciekawego. E, I tutaj chciałem wam pokazać coś. Internet Money Wallet. Nie wiem, czy znacie. <clears throat> Jeżeli obserwujecie mój kanał, to znacie. internet money kropka i o. Ma, e, ostatnio popełniłem taki błąd, przyznam się do popełnienia tragicznego błędu. E, błąd był taki, że wysyłałem sobie <clears throat> środki z giełdy na e, portfel i co się stało? Skopiowałem zamiast, e, otworzyłem sobie tutaj e, MetaMask czy jakiś inny portfel, obojętne, i kliknąłem skopiuj adres i zamiast skopiować adresu portfela, skopiowałem adres kontraktu. Wyobrażacie sobie? Skopiowałem adres kontraktu zamiast skopiować adres portfela. I co? I wysłałem. I wysłałem te środki z giełdy na portfel. Po chwili, po wysłaniu, po kliknięciu zorientowałem się, że wysłałem na adres kontraktu, ale poszło. Poszło, więc bardzo mnie to, że tak powiem, stelepało i myślę, wow, no to pięknie. Żeby to przynajmniej było sto dolarów. To było ciut więcej. A... Ale co się okazało? Okazało się, że giełdy mają zabezpieczenia, jeżeli o to chodzi. I tak z, wysyłając z giełdy środki na <clears throat> mój adres kontraktu, okazało się, że giełda ma zabezpieczenie i e, zablokowała i wróciły te środki na, i wróciły te środki na e, moje konto na giełdę. Ale <clears throat> o czym mówię? Mówię o tym, że jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Internet Money Wallet, to właściwie w tym portfelu tutaj e, mm, deweloperzy tego portfela, i tutaj wam pokażę,
Security feature within the Internet Money Wallet.
wrzucili takie security feature, czyli takie zabezpieczenie, że w momencie, gdy wyślecie swoje środki przez pomyłkę zamiast na konkretny adres, na adres jakiegoś kontraktu, to wyrzuci wam taką wiadomość, a więc, że adres, na który wysyłasz swoje środki, jest adresem kontraktu, a nie adresem portfela. Więc musisz się liczyć z tym, że jeżeli wy wyślesz te środki, czyli naciśniesz, że rozumiem, wysyłam, to je po prostu stracisz.
Całkiem fajna, całkiem fajna wstawka, jeżeli chodzi o, o portfel Internet Money Wallet. I ja wiem, że mm, jeżeli chodzi o tą stronę, to wygląda trochę tak śmiesznie i w ogóle, ale, mm, ale jeżeli chodzi o portfel, to jest genialny portfel. Naprawdę, mam ten portfel, um, używam go, ma sporo sieci, sporo sieci ma, jeżeli chodzi o sieci. Um, I warto go sobie, że tak powiem, przetestować. Może się, może się Wam spodobać. Mało tego, można sprzedawać i, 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 i kupować krypto poprzez od razu używając jakby pomostu, mostu. Można też tutaj, że tak powiem, kupić sobie ich tokeny i otrzymywać jakieś tam dywidendy, ale to już jest, to już jest inna historia. Dobra, to tak tylko na koniec, żeby wspomnieć o czymś konkretnym. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Dla wszystkich tych, co nie wiedzą, widzimy się, przynajmniej ci, co będą, widzimy się na Crypto Silesii. Będę miał tam swoje pięć minut, więc do zobaczenia z tymi, co będą i do usłyszenia z tymi, co nie będą. Na razie, trzymajcie się, cześć.